Czy istnieją suplementy, które potrafią zwiększyć nasz naturalny poziom hormonu wzrostu? Wiesz co, suplementy nie, ale są środki, które faktycznie potrafią zwiększyć e, nasz naturalny hormon wzrostu. Między innymi jest to M K sześć siedem siedem, zwany inaczej jako ibutamoren, który zwiększa hormon wzrostu przez naśladowanie pracy greliny, czyli hormonu wzrostu, Jezus, hormonu głodu, i tak jesteśmy wtedy bardziej głodni. Bardzo podobnie działają też peptydy, takie jak G H R P sześć i G H R P dwa. Jeszcze jest jeden peptyd, który działa troszeczkę inaczej. Jest to peptyd C J C jeden dwa dziewięć pięć, który jest analogiem hormonu uwalniającego hormon wzrostu G H R H. I wtedy połączenie M K sześć siedem siedem razem z C J C jeden dwa dziewięć pięć bądź peptydów jak G H R P dwa i G H R P sześć razem z C J C jeden dwa dziewięć pięć będzie potrafiło podnieść, wyrzucić jeszcze mocniej ten nasz naturalny hormon wzrostu i to nawet do takich możliwości, że często, y, te połączenie tych peptydów jest porównywalne nawet do dwóch, trzech jednostek syntetycznego hormonu wzrostu, tylko różnica jest taka, że robi to nasz organizm i można by powiedzieć, że jest to dalej naturalny wyrzut hormonu wzrostu.